Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mamy już Vlogmas 13, pierwszy dzień po połowie. Ogólnie na samym wstępie, zanim zaczniemy, dzisiaj nie będę miała dosyć sporo tej energii, ponieważ miałam wczoraj wycieczkę od 7, od 6 do pierwszej, nie, 24 byłam jakoś tak na nogach. Jestem padnięta. Dlatego no, będzie po prostu spokojniejszy ten vlog, nie będę tutaj się za dużo wypowiadać, po prostu nie wiem, pójdziemy sobie do stajni na spokojnie, bo mamy piątek. Ja byłam dzisiaj trochę do szkoły i później już mnie nie było. To, co zrobiłam, to, co miałam do zrobienia, to zrobiłam w tej szkole. Takie ważne rzeczy, no a później już pojechałam do domu, w sumie praktycznie nikogo nie było. Było chyba 9 osób, ale tak naprawdę to tak 4. No, jakoś tak, dobra. Także dzisiaj mamy piątek 13 akurat.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Ja wiem, jestem tak zaspana, wszystko mnie boli, ale przetestujemy sobie kilka rzeczy, zrobimy jakieś tam spa, może dla Zusi zrobimy, zobaczymy. Czekajcie, gdzie mamy? A tu mamy 13, takiego pierniczka. Dzisiaj ogólnie jest straszny dzień sprzątania. Też jestem zmęczona. Co to jest? Taka śnieżynka. Widać. Później wam pokażę, co było w poprzednich vlogmasach i odpowiem na pytania. No, także tak. Dobra, gdzie? A jeszcze tą 13 mamy tutaj, taką gwiazdeczkę. Najchętniej bym poszła spać, ale dzisiaj nie chodzę spać w dzień, tylko jedynie po szkole, jak naprawdę czuję, że potrzebuję snu, to idę i jak nie mam nauki oczywiście. Ale naprawdę masakra. Dzisiaj mam co robić, tylko nie idę spać, bo nagrywam to, jak jest 14, więc będzie tak 2 godzinki zajęło mi, czekajcie, 11:30, później do sklepu, 12 jakoś tak byłam w domu i po szkole i później sprzątałam w sumie u siebie, pomagałam mamie, zjadłam obiad i sobie chwilę poglądałam i teraz znowu nagrywam, także no tak wygląda mój cały dzień. Dobra, pytanie brzmi, skoki czy ujeżdżenie? Ja ogólnie wolę skoki.
Więcej się dzieje i w ogóle. Ale ja jestem na takim poziomie, że ja wiem, że ja na pewno nie chcę zostać o jeżdżeniowcem. Na pewno nie. No, nie wiem, tam gdzie my chodzimy na przykład do szkółki, to tam pani naprawdę skacze nawet na kawaliadach i w ogóle ekstra. Gdzieś to możecie czasem zobaczyć. Ale naprawdę nie wiem ile skacze, ale skacze na kawaliadach, jeździ na zawody skokowe, wszystko, także tam głównie pani też prowadzi taki sport, także no. Ale ogólnie wolę skoki, bo jakieś jeżdżenie to nie moja bajka, mam wrażenie. Dobra. Już ostatni... Jezu. O. Dzisiaj mamy 13. Oj, mi się nie chce. Ja po prostu... Nie wiem. Dobra, widzicie 13? Gdzie to jest 13? Tutaj. No, coś tam zobaczycie. Jak podniosę trochę kolanko. Znowu jakiś psikacz. Nie patrzcie w ogóle, jak jestem ubrana, bo jestem ubrana po prostu sprzątania. I się po prostu nie przebrałam, bo tak idę zaraz do stajni, więc <laughs> mam dres i po prostu jaką, byle jaką bluzkę. Co to jest? Ej. To jest całkiem ciekawe. Wydaje mi się, że to jest nawet nowość w Overhorse, bo tego nigdzie nie widziałam. W żadnych innych kalendarzach. Już wam pokazuję, co to jest za produkt. Mamy taki olej. Przeczytam dokładnie, co to jest, ale to jest olej do codziennej pielęgnacji kopyt. Skutecznie nawilża, odżywia kopyta, uelastycznia róg i nadaje zdrowy wygląd. Szybko się wchłania i nie pozostawia tłustej warstwy, nie blokuje oddychania rogu. Aha, fajnie. Fajny pomysł. Ale mam tutaj całą torbę również zdobyczości. Ja ogólnie po tych wszystkich vlogmasach na pewno nagram jeden całościowy odcinek, co było w kalendarzach, ale z Overhorse'em, nie ze smaczkami, no bo smaczki już będą prawdopodobnie zjedzone wszystkie, no ze słodyczami pewnie też. Dlatego głównie tylko Overhorse'a będę nagrywać, ale będziemy to wszystko układać w stajni. Ja tam ogólnie nie mam miejsca. Ale wam tutaj pokażę już wszystko. Gdyby ktoś nie oglądał po prostu jeszcze poprzedniej okienka.
Także mamy całkiem tego sporo. Pierwszą rzeczą to już widzieliście ten olej z dzisiaj. Następnie mamy Clean White i to bardzo chciałam dzisiaj przetestować. Także dzisiaj zrobimy może taki całościowy, nie wiem jak to powiedzieć, tester wszystkich produktów z kalendarzy. Nie, że wszystkich, ale wiecie, o co chodzi. Także to działa na takiej zasadzie, to jest taki suchy szampon. Psika na przykład na brudne plamy albo na białe skarpetki i po prostu się wciera, oczywiście po czasie, i ma zejść cały brud. Także no, fajnie. Będziemy można testować. Nie wiem, którą to było już dnie, bo już to jest za dużo. Wczoraj mieliśmy to. I tu jest Chivel Silk. I to jest do grzywy i ogona zwykła odżyweczka. Także też sobie dzisiaj użyjemy. Następnie mamy Horseline, przyda się na pewno na lato. Na ściółkę dla koni z astmą. Ice Shower, chyba nie muszę tłumaczyć. Kolejny Out Shower, tylko w formie żelu, bo to jest w płynie. Tu mamy maść rozgrzewającą. A nie, to jest maść rozgrzewająca. To co to jest? Zapomniałam. Zabezpiecza naskórek przed czynnikami zewnętrznymi oraz wspomaga utrzymanie odpowiedniego nawilżenia jego. Także no. No to wydaje mi się, że to jest na ranki. Zapomniałam, na ranki, Boże. Do kopyt jeszcze nic nie mieliśmy, oprócz właśnie tego oleju. Także się sobie przetestujemy. I ostatnie, no w sumie mamy do kopyt, ale nie do codziennego użytku. To są, słuchajcie, fajne rzecz. To jest bardzo fajna rzecz, uważam. Też nowa. I to jest, słuchajcie, preparat na zgnite strzałki. Także wydaje mi się, że to jest spoko, żeby, wiecie, naprawdę kiedyś było coś takiego, żeby na ostatnią chwilę po prostu nie biegać, nie szukać po sklepach, bo nigdy nie wiem kiedy to. To zrobimy sobie tym spoko, spoko, spoko. No. A jeszcze odpowiem na pytania, o ile ich nie zrobiłam. Będzie przypał.
Aha. Pytanie było, nie wiem, przedwczoraj, z 11 grudnia. Jak rozumiesz pasję w jeździectwie, a jak w koniach? Ogólnie ja uważam, że jeździectwo to jest jeździectwo, jeździ się, skacze, co tam tylko chcesz. Ale konie to jest na przykład, ja rozumiem w ten sposób, praca z ziemi, po prostu taka miłość bardziej do tego konia. No i wiecie, o co mi chodzi, myślę. Takie właśnie oto coś. Tak w skrócie mówiąc, bo nie chcę tutaj się za bardzo rozpowiadać. I to było jeszcze jedno pytanie. Czy któryś z swoich koni miał jakąś chorobę? Nie. A nie, to już było. Nieważne. Dobra. Totalnie zapomniałam o kalendarzu ze smaczkami dla koni. Dlatego już mam 13. Jeszcze szybko tak otworzę. I mamy dwa smaciuchy dla koni oraz dla psiaków.
Bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!